Trochę się buja. Wywołanie ogólne. Stefan Paweł dziewięć, Adam Paweł Ewa przez Paweł prosi o raport.
Paweł dziewięć, Adam, Paweł Ewa, tu Stefan Paweł siedem, Ludwik Paweł Dorota. Taka czwóreczka z minusem. Tu Stefan Paweł siedem, Ludwik Paweł Dorota.
Stefan Paweł siedem, Ludwik Paweł Dorota. Dziękuję Ci bardzo za raport. Ja Ciebie tutaj też tak na czwórkę odbieram z plusem, no i przemiennik mam na dziewięć. Mój, mój lokator to Mysłowice, tak mi się wydaje, że to już są Mysłowice na Śląsku. Tak mi się wydaje, <laughs> ponieważ znajduję się w środku lasu i musiałbym dopiero spojrzeć na mapę, jak to administracyjnie wygląda. Do przemiennika S R dziewięć S S mam mniej więcej piętnaście kilometrów. Proszę bardzo, mikrofon do Ciebie.